Siemaneczko, siemaneczko, to będzie taki odcinek informacyjny, w którym będziemy tylko praktycznie stali i nic nie robili. Okej, to czemu mnie tak długo nie było przez 2 dni na kanale? Bo nie miałem z czego nagrywać, planowałem zrobić live'a. Wyszłem na dwór, a dzisiaj wrzucę tylko ten odcinek, bo gdzieś jadę na urodziny. Ale powinien jutro być live 11, 12, albo tak wieczorem. Pewnie wieczorem. Ale nie wiem, wrzucę na fanpage'a. Okej, no to czego chcecie live'a, piszcie w komentarzach. Heroes 3, Heroes 3 czy Minecraft. No. Wrzucę taką ankietę na ten w opisie. W opisie wrzucę taką ankietę, co chcecie wy tego, wy chcecie grać na live'ie. Znaczy, jak chcecie oglądać na live'ie. I tam będzie propozycja Heroes, Heroes 3 i Minecraft. Okej, to na